Na program zaprasza fabryka mebli biurowych Maro. w w w kropka maro kropka p l. Na program zaprasza salon mody Cybina. w w w kropka cybina kropka p l.
Z wielką przyjemnością witam smakoszy ciasteczek rozrywkowych serwowanych przez telewizję czarujących doznań. Ponoć przybywa ciasteczkowych wielbicieli, co nas oczywiście ogromnie cieszy. Mam nadzieję, że dzisiejsza porcja artystycznych kalorii zadowoli między innymi tych, co bywają na wernisażach i tych, co bywają częściej w galeriach handlowych, gdzie tyle jest ze sztuki, że można kupować na sztuki. U nas sztuka przez duże S Z ukryła się w ciasteczku. Smacznego.
Dzień dobry. Dziś poplotkujemy trochę o malarzu, który nazywał się Józef Mehoffer. Otóż tenże artysta przeczytał gdzieś być może lub usłyszał słynną sentencję swojego kolegi po pędzlu Marka Chagalla o tym, że w naszym życiu jest tylko jeden kolor, jak na palecie artysty, który zapewnia sens życia i sztuki. Tym kolorem jest miłość. Józef Mehoffer nadał tym słowom sens w obrazie Na letnim mieszkaniu, gdzie sportretował ukochaną żonę, ale także synka, oddając pełną miłości sielską atmosferę czasu spędzonego z rodziną w Zakopanem. Szanowna małżonka artysty, Jadwiga Mehofferowa, to jedna z najczęściej portretowanych przez niego osób. Zawsze pełna wdzięku, elegancka, w wytwornych kreacjach. I tu ciekawostka. Podobno gdy mąż rozpoczynał pracę nad jej kolejnym portretem, zawsze kupował żonie nowy kapelusz, w którym potem pozowała do obrazu. Czego oczywiście zazdrościły jej zaprzyjaźnione damy. Jednak historia ich miłości wcale nie zaczęła się tak sielsko, bo uwaga, uwaga, będzie ploteczka. Józef Mehoffer wpierw zauroczony był muzykalną siostrą swojej późniejszej żony. Dopiero po czasie zauroczenie zmieniło adresatkę i w efekcie w nowych kapeluszach pozowała pani Jadwiga, a nie jej siostra Wanda. Jadwiga i Wanda wychowane były w duchu artystycznym. Obie ukończyły szkoły malarskie w Monachium i Paryżu, po czym Wanda rozwijała swój talent muzyczny, Jadwiga zaś zdolności malarskie. Pierwsze wrażenie po poznaniu sióstr Janakowskich Józef Mehoffer opisał tak. Uwaga, uwaga, będzie ploteczka. Papa przehulał majątek i teraz chce koniecznie z córek zrobić artystki. Starsza maluje, była już w Monachium, młodsza śpiewa i uczy się u Lempiertiowej, bo już nie mogli sławniejszej nauczycielki wyszukać. Swoją drogą, ta panna Jadwiga, która maluje, jest inteligentna i nie taka jak wszystkie panny bywają, ale za to męcząca w obejściu, bo nigdy z piedestału nadzwyczajności i oryginalności nie zstępuje.
Ciekawe, czy po czasie przyznał się żonie do pierwszego wrażenia.
Mój przyjaciel, wielbiciel dawnych mistrzów, o współczesnym malarstwie wymyślił żart słowny. Powiada on mianowicie, że współczesne malarstwo to sztuka dalekomorska, bo malarstwo to morze jest, ale do sztuki daleko. Tę być może tendencyjną recenzję współczesnego malowania pozostawiam Państwa ocenie. Ciasteczko drugie, muzyczne, które przygotowaliśmy, to słodkie półtony, kruche ćwierćnutki i smaczne poczucie humoru. Mam nadzieję, że pan Moniuszko nie pogniewa się za ten żart. Wymyśliłem aforyzm, po co Pan Bóg stworzył wysokie dziewczyny, żeby niscy panowie mogli mieć marzenia.
Je, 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 je.
Ten zegar stary, gdyby świat
Kuranty ciął jak z nut, ciął jak z nut.
zepsuty, wszakże od stu lat.
Nakręcać próżny trud, próżny trud.
Lecz jeśli niespodzianie ktoś obcy tutaj stanie, pan zegar, gdy zapieje kur, dmie w rząd przedętych rur.
Je, je, je,
Dziś zbudzi cię koncercik taki, boisz się?
Dziś zbudzi cię Wow, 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 wow. Nie, nie.
Zażyj tabaki.
Je, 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 je.
Dziś zbudzi cię koncercik taki, boisz się?
Dziś zbudzi cię Wow, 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 wow. Nie, nie.
Zażyj tabaki.
Je, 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 je.
Je, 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 je. Te wielkie malowidła dwa.
Na względzie wasze miej, wasze miej.
Miecznika pra, pra babka ta,
Ta pra, pra babką tej, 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 tej.
przy obcych w nocnej dobie te pra, pra babki
Je, je, je. Obie
Wyłażą z ram, gdy pieje kur i nóż zacięty spór. Nie jednym się,
Nie jednym się
dały we znaki, Strach waści,
wow, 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 wow. Nie, nie,
zażyj tabaki.
Nie, je, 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 je.
Nie jednym się,
Nie jednym się wow, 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 wow.
dały we znaki, Strach waści,
Nie, nie,
zażyj tabaki.
Je, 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 je. Je, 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 je.
Za siedmioma czasownikami, co robi, za siedmioma przysłówkami, jak, gdzie, kiedy i za jednym zaimkiem, liczebnym, ile. W Królestwie Poprawnej Polszczyzny mieszkają wielcy znawcy tej dziedziny. Wielcy oczywiście w cudzysłowie. W cudzysłowiu. W cudzysłowie? Eksperci wiedzą, jak to zdanie powinno brzmieć prawidłowo.
Pamiętaj, mówi się w cudzysłowie, a nie w cudzysłowiu.
Mów zawsze w cudzysłowie, a nie w cudzysłowiu.
Bo każde dziecko wie, że mówi się w cudzysłowie. Pamiętaj, mówi się w cudzysłowie, a nie w cudzysłowiu.
Być radosnym, dobrze czynić i ptakom pozwolić ćwierkać to najpiękniejsza filozofia, powiedział kiedyś ktoś. Kto? Pozostawiam Państwa ciekawości. A w imieniu telewizji Czarujących Doznań obiecuję, że za tydzień, a może już za chwilę, będziemy mieć dla Pani i dla Pana kilka kolejnych słodkich kęsów. I jeżeli, szanowny widzu, zechcesz spróbować naszych telewizyjnych wypieków, to będzie nam oczywiście niezmiernie miło. A póki co życzę Państwu radości w sercu, słońca w duszy i do smacznego zobaczenia.
Sponsorem programu była fabryka mebli biurowych Maro. w w w kropka maro kropka p l. Sponsorem programu był salon mody Cybina. w w w kropka cybina kropka p l.